Witam, z tej strony KnifeAG. Dziś zobaczymy dwie powtóreczki w moim wykonaniu. Dawno mi nie było na kanale z powtórkami. Zacznę tutaj małą serię od moich powtórek. Jak widzimy, pierwszym czołgiem jest T32, amerykański czołg ciężki, prowadzący tutaj do E5. Świetna maszynka. No ale wróćmy do T32. Jak widzimy tutaj jego atutami na pewno będzie pancerz wieży, który tutaj wynosi 298 na przodzie. To jest bardzo dużo. No ale oczywiście są czołgi, które potrafią wbić się mimo to w tą wieżę. Boki, jak na boki to nie patrzymy zbytnio, nie kątujemy. Jeżeli już kątujemy tą wieżę, to raczej ustawiamy się przodem. Boki i tył to przeważnie są przebijane. Drugim atutem na pewno będzie, no może nie atutem, ale takim pośrednim atutem powiedzmy będzie tutaj działo, ale one nie ma niestety na swoim poziomie zbytnio penetracji na podstawowym pocisku. <clears throat> No na podkalibrowym trochę lepiej, 245, no oczywiście na dziewiątki to już to starcza na twardsze. Na heszach no mało co przebijamy, 53 to jest dosyć mało. Czas celowania 4,9, no nie jest to wyśmienity czas. Rozrzut no też 0,4 to jest tragedia. Nie raz się je kalafiory niesamowite. Uszkodzenia na minutę mamy 1600. Przeładowania 11,6 sekundy. Wszystko tutaj tak naprawdę silnik i działo, wszystko żeśmy odziedziczyli po wybadaniu na T29. No, silnik oczywiście nie są to demony prędkości w porównaniu do radzieckich. No oczywiście tutaj musimy też chować kadłub, którego praktycznie no nie ma zbytnio, kurczę, no. 127 to jest bardzo mało. No ale przejdźmy teraz do bitewki. Nie był to rewelacyjny wynik, ale warto oczywiście pokazania. Będzie to Bitwa bodajże spotkaniowa na nowej mapie Hellada. Tutaj grałem w Plutonie akurat z jednym z klanowiczów. Kamil Czypy, pozdrowienia. No i lecimy. Losowanie na same ósemki. Ja tutaj z Plutonowym jesteśmy na samym szarym końcu. To była bodajże pierwsza bitwa na tej mapie moja po wprowadzeniu patcha. Poszczęściło się, że wbiłem tutaj M-kę. Szczerze to nawet nie wiedziałem, gdzie tutaj jechać. Nie wiedziałem, jaki tu jest rozjazd. Przeważnie wszyscy jadą na lewą stronę, jeżeli patrzymy na tą stronę. <clears throat> Oczywiście tutaj też napisałem do Pantofla. I też jednego z youtuberów, jednych bardziej znanych, francuskim gronie medialnym tutaj. Rozjechaliśmy się tutaj, ja pojechałem na prawo, wydawało mi się, że to będzie dobra miejscówka, jak tutaj widzimy przy tych filarach tutaj. Przy tych kolumnach mamy dosyć niedużą górkę, chociaż powinna wystarczyć na to, żeby obijać i też nie wystawiać kadłuba zbytnio. No i pierwszy strzał tutaj mi się udał. Mimo że moja penetracja no tutaj nie błyszczy, jak widzimy, nie? Na podstawowym pocisku, nawet na goldzie lekko się pali na czerwony kolor, ale udaje się to przebijać, RNG mi sprzyjało. No uparłem się tutaj, żeby tylko skończyć tego Isa trzeciego, to jest bardzo groźny przeciwnik. No i udało się go jakoś przebić, no ale tutaj niestety Luf nie miał tyle szczęścia, bardzo słabo. Przeładowałem tutaj na APK, no bo na Panterę dwójkę, jak widzimy, no we wieży da radę to przebić, ale jak już się leciutko skontował pancerzem, no to było ciężko. Tutaj niefortunny strzał, musiałem za wysoko strzelić, a próbowałem strzelać w bok wieży kartofla. Tutaj ładnie już mi się wystawił. Tutaj denerwować będzie mnie trochę ten T49, który tak naprawdę będzie tutaj co chwilę wyjeżdżał, mnie poklepywał. Ja tutaj próbuję jakoś trafić w tą belkę kartofla, ale no niestety no, brakuje penetracji na podstawowym pocisku. WZ-111 bardzo odważnie też. No jak widzimy, T49 mi tutaj nie odpuszcza, obija. Przeładowałem tutaj na Golda, no wydaje mi się, że to był dobry ruch i przebijałem go wtedy spokojnie w tę belkę. Wykończył go tutaj jeden z naszych sojuszników. Ja tutaj się staram, żeby ten T49 mnie tutaj nie oklepał. Dużo teraz szczęścia, że trafiłem w tak mały punkt.
No WZ chyba nie ma tutaj zbytnio depresji. Ja go mogę teraz w tym momencie w dolną płytę bez problemu przebijam na podstawowej amunicji. Nie potrzeba ładować golda. Jak widzimy, nawet nic się nie świeci na pomarańczowo. No i dajemy radę tutaj go oklepywać. <coughs> Kamil też nie miał tutaj zbyt dobrej pozycji. Bardzo ciężko miał tutaj cokolwiek ugrać na wieżę. Tutaj też oczywiście na RHM-a muszę uważać, ale przeładowałem szybko na hesze i go spacyfikowałem. Trochę się chyba wycofał, ale nie na długo, ponieważ mi zarąbał też z hesza, no niestety, ale desperackie kroki tutaj RHM-a. No mimo to, ale zdobywa niestety te punkty. No jak widać w ruchu to nie ma sensu nawet. Musiałem wszystko naprawić, bo oczywiście hesze mają większy wpływ na niszczenie modułów. No ale ja tutaj herkami tutaj go obijam. No raczej mi się już nie udało tutaj zdobić. No Kamil mi dobił, mógłby być czwarty frag, no ale nie pogardzę 3800. A wyniki są następujące. Odznaka mistrzowska, duży kaliber. No nie jest to zbyt duży wynik. Bardzo dużo na tym czołgu miałem przy tym wyniku i pierwszą klasę. Nie jest to wymagający czołg zbytnio na zdobywanie jakichkolwiek odznaczeń, odznaki mistrzowskiej. No ale się udało. Kamil tutaj no niestety nie powalczył zbytnio, no ale 1500 też nie jest najgorzej, przynajmniej coś wspomagał. No. Także przejdźmy teraz do drugiego czołgu w linii amerykańskiej. A drugim czołgiem w tym filmiku będzie amerykański czołg ciężki zaraz po T32 M103. Zobaczmy troszeczkę na jego parametry. No niestety czołg i na realia tego WOTA niestety już troszeczkę nie domaga. Sporo było do badania. Na dziale 105 mm mogliśmy sobie posmyrać tak naprawdę wszystkie czołgi, a tym bardziej na 10. tierze. No jedynie na goldzie możemy coś zrobić, no ale nie zmienia to faktu, że wtedy strzelamy o dużo, dużo mniej. No drugie działo już było dużo, dużo lepiej, no penetracji mi nie brakowało, 242 na przeciwpancernym, kumulu mamy 340, no sporo, jakby nie patrzeć na działo dziewiątotierowe. Po wybadaniu wieży, która jest naprawdę twarda, bo niestety stokowa to już na słabo sobie dawała radę.
No ale niestety, no jest owła ta wieża, sporo odbijała, ale tutaj widzimy taki daszek, który tutaj na samej górze potrafią się czołgi wbijać. Nie mówiąc tutaj o tym garku razem z tym śmiesznym karabinem. Oczywiście musimy tutaj chować cały kadłub, niestety kadłub strasznie mocno dostaje. No jedynie naszym atutem to jest tak naprawdę działo tutaj, które no nieźle ładuje. 10 sekund ładowało mi po wszystkich doładowaniach i modułach. I no mamy czas przeładowania, czas celowania 4,8. Nie robiłem tutaj gąsienic, czołg mimo tego stokowej gąsienicy dosyć szybko się obracał. Jedynie co silnik wybadałem, no bo musieliśmy wybadać, żeby przejść do E5. No 34 na godzinę, oczywiście cała linia taka kurczę jest po prostu wolna. No ale zobaczmy teraz na bitewkę. Dobra, to jest też bitwa spotkaniowa, czy też inaczej potyczka na mapie Middleburg. Losowanie na dziewiątki razem z ósemkami. Duże dla mnie oczywiście ułatwienie, bo niestety na dziesiątkach to no, mocno obrywa ten czołg, nie? Jeszcze tym bardziej, że teraz czołgi ciężkie w przyszłym patchu mają dostać buffa do życia i niestety, ale czołgi ciężkie na dziewiątym tierze nieźle mogą oberwać na tym. No ale zobaczymy, jak to będzie. Pierwszy przeciwnik nam się pojawił, KPFPZ. Bardzo groźny przeciwnik. Tutaj łokieć bólu poleciał w jego stronę. Przebiłem go. Tutaj ktoś jeszcze z tyłu stał, bodajże jak Tiger. Przebił go. T32, no jak widzimy, no niestety nie dał rady przebić, mimo że czołg z boku no nie jest zbyt twardy. Ja będę się starał tutaj bardziej obić tutaj KPFPZ. No jest dla mnie gorszym przeciwnikiem przy jego wspaniałym działu 150 mm. To oczywiście muszę uważać, bo mogę w bok oderwać, bo tutaj są niezłe przestrzały. No jak widzimy tutaj T54 mnie tutaj obił. A ja tutaj pacyfikuję trochę T32, z perkiem weszło mi za 500.
No jeszcze to nie jest wynik, którego bym się spodziewał. No ale tutaj też nie będzie rewelacji. Czołg niestety, ale mimo tego fajnego działa, no musimy bardzo pozycyjnie grać. Rzadko nam się zdarza, żebyśmy po prostu wykręcili jakiś bajeczny wynik. Zdarzały się bitwy przy prawie 5000, no ale niestety to były takie bardziej właśnie pozycyjne, mało spota, mało przy asyście. Tutaj chyba usnął nam kartofelek, no ja go obijałem ładnie z boku z heszy, no wystarczyło tyle penetracji na niego. <coughs> Sytuacja jak na razie wygląda dobrze. Nie wygląda na to, żeby przeciwnicy wygrali tą bitwę. 4 do 2. Ja się staram tutaj podjechać, może spróbuję kogoś wyspotować. Jak widzimy, wyspotowałem, ale niestety kalafior poleciał, Wutek też o dziwo nie trafił, mimo dobrej celności. No ja tutaj się będę starał nie wyjeżdżać, bo oczywiście wiem, że tu jeszcze jak Tiger jest, to też sporo DPM-u ma, może nieźle mi tam przełożyć. Próbuję go wyczaić. Tu też dużo szczęścia, nawet się nie świecił, chyba jakoś podjechał w trakcie strzału. Mamy 4000. No jeszcze troszeczkę mamy tutaj do nastrzelania. Jak Tiger myślał, że tutaj złapie depresję. No ale niestety troszeczkę tutaj jest za wysoko dla niego. No ja będę się starał tutaj go wykończyć, bo jak najbardziej jest groźnym przeciwnikiem, bo zostały praktycznie same dziewiątki. A my tutaj zaczynamy obrywać. Jak Tiger się na mnie tutaj obraca, no jestem świadom tego, że oberwę od niego, ale postaram się go tutaj objechać. No na tyle ma mobilny czołg, że dam radę tutaj bez problemu go rozwalić. No i teraz mamy 5 do 4, już było przed chwilą remis. Mamy bardzo dosyć dobry niszczyciel czołgów, też z dobrym działem, no ale tutaj załadowałem taktycznego herka, żeby po prostu zniszczyć. Nie chciałem być niepewny, że po prostu ten strzał trafi go w gąsienicę za 0. Zdarzają się i takie strzały po prostu z apeków ostatnio bardzo często. No a staram się tutaj szybko wykończyć tutaj tego WTK, który chyba rozwali tego naszego, któryś nasz czołg, chociaż nie.
Udało mi się tutaj 3 fragi zrobić. Przejdźmy teraz do wyników. Emeczka oczywiście duży kaliber. 4587, 1278 bazowego expa. Zdarzały się bitwy dużo lepsze, ale niestety to były bardzo, bardzo pozycyjne, kamperskie bardziej. Także dziękuję bardzo za obejrzenie powtóreczek w moim wykonaniu. Postaram się częściej, żeby się pojawiały jakiekolwiek powtórki. Oczywiście będę się starał, żeby kanał troszeczkę odżył. Niestety, ale to troszeczkę jest zaniedbanie z mojej winy. Oczywiście nie było może i czasu, może nie było też i chęci. Niestety subskrypcje no nie przypływają zbyt szybko. No ale zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Także dziękuję bardzo za obejrzenie i do usłyszenia, do zobaczenia. KnifeAG.